Jakie to uczucie wrócić po tak długiej przerwie do gry? Piękne warunki, piękny stadion.
No i właśnie, kiedyś się grało na innych stadionach, a teraz jest przyjemność dla zawodników grać na takich stadionach i tylko żeby prezentowali bardzo dobrą formę obie drużyny.
No za plecami jeszcze mamy taki relikt przeszłości.
No ale liczę, że to się niedługo zmieni i będzie piękny stadion w Zabrzu.
No cóż, jeżeli są takie warunki, to nic tylko grać.
Tylko grać i pokazać się z jak najlepszej strony.
10 bramek stracili gospodarze w tych meczach. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, bo tak to się ułożyło. 8 bramek to stracili goście. Jak pan widzi, 4 mecze przegrali gospodarze. Także to jest wymiar zawsze inauguracji, ona zawsze była interesująca, zawsze ciekawa, a jednocześnie część drużyn miała nadzwyczajne warunki nieoczekiwane, bo jednak padał deszcz, te drużyny, które były w Turcji, więc na pewno mieli trenerzy kłopoty, ale to nikogo nie usprawiedliwia. Warunki na boisku są jednakowe dla każdej drużyny. I to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo.
Co, Lukas? Coś się szykuje dzisiaj?
Cześć, Boże, widziałem, przepraszam.
Jakiś debiut?
Nie rozmawiałem z trenerem na ten temat, ale mam taką cichą nadzieję, że będzie tak.
Że będzie debiut. Jak oceniasz okres przygotowawczy? Zgrałeś się już z drużyną?
Grałem się, tak. Rozmawiałem bardzo dużo z chłopakami. Myślę, że przebiegło to aklimatyzacja bardzo dobrze. Już jest mój któryś klub z rzędu, także już ta aklimatyzacja, wiesz, mija, przebiega bardzo szybko, a nie jak kiedyś, że potrzebowałem tam powiedzmy 3-4 miesięcy, teraz potrzebuję 2-3 dni i jest okej, nie?
No
Także nie ma problemu z tym.
to już okres na Śląsku spędziłeś w GKS-ie, no to może to śląskie powietrze ci doda otuchy <laughs> w tym pierwszym meczu w Wiśle.
Tak jest, tak jest. Nie, powiem ci, służyło mi, wiesz? Ale powiem ci, że tutaj graliśmy z Koroną, miałem debiut. Też właśnie pierwszy mecz na wiosnę i czerwona kartka, także nie wiem, czy to dobrze <laughs> Nie wiem, ale w drugim meczu strzeliłem bramkę i przegraliśmy.
Mhm. Jest jakaś klątwa może? Wierzysz w takie rzeczy?
<laughs> Także nie wiem, czy jakiś plus tu mam. <laughs>
Miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie bez kartek i bez...
Tak, dzisiaj musi być bez kartki zwycięstwo.
I zwycięstwo.
Tak jest, bez razy szuka.
Dokładnie.
Nie, żurawia ściągają do Płocka, jest tam, ja się do Warszawy. Jak ja jadę do Krakowa, to żuraw też jest w Krakowie.
No w Krakowie cały czas.
Nie, ale to jest prawidłowo.
Słuchaj, potrzebujemy napastnika, także pomyśl o tym.
No jest, trenujesz coś?
15 minut.
Trenujesz
No nie, no to spokojnie, tak wiesz, na wejście.
Znaczy tak, nie gram w piłkę w ogóle, ale to dobrze, bo to jest teraz gra, bo wiesz,
Ale
Ale to grał tylko
tak.
Maciej, ale oni mają rację.
Szymanowski. Tenże?
Ja uważam, że powinni zgłosić akces, że ktoś pomógł. Oni się nie muszą wziąć. Ale wiesz, jaki jest sport, że tutaj już Ja mówię poważnie, ja się dziwię, że się nie zgłosił.
Razem z Są jak przyjdą.
Koczowski bardzo ładnie mi zagrał. Pięknie. Jak będzie trzeba, ja się też rozbieram, pomogę na parę minut.
Może ja też mogę się rozebrać. No zdjęcia to każdy może się rozebrać.
Kaziu, ty w końcu jesteś który? Trzeci strzelec czy czwarty w historii w końcu?
Nie, teraz minął mnie przecież Franek.
Czwarty. To Franek cię minął, tak? No to jesteś czwarty.
Piąty.
A kto? No jest Ernest Pol, jest Lucjan Brychczy, jest drugi, prawda, ma 3 bramki mniej, Franek jest
Franek.
Franek.
teraz i kto jeszcze? Nic więcej, ty jesteś czwarty.
Nie. Młodek jest.
I powiem dzisiaj w telewizji, że Kmiecik nie wiedział, który jest. A co mi to szkodzi, kurczę, no.
Tak myślę teraz o tym, żeby Wisła dobrze
Mało tego, zapytałem się Żurawskiego, też nie wiedział.
No ja powiem tak.
wystartowała i te.
Który ja jestem? Który ja jestem?
Zupełnie,
Nie, że też nie wiedział, który jest Kmiecik.
zupełnie niepotrzebnie wyjeżdżał za granicę. Jakby nie wyjechał.
No ale trener mnie ściągnął do Grecji i musiałem grać u trenera.
Kaziu, nie, odwrotnie to Kazio mnie ściągnął do Grecji.
Jest i nasza młodzież. Jak tam panowie?
<laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Będzie jakaś szansa, Daniel, na debiut?
Liczę na to, ale zobaczymy. No, jak będzie trzeba, to wejdę. I pokażę.
Maciek ci powiedział, jak to jest zagrać w Ekstraklasie.
No, do 6:30 nie spałem.
A jak oceniacie przygotowania do sezonu?
Pozytywnie, pozytywnie. Myślę, że jesteśmy gotowi. Powalczyć o naprawdę fajny cel. Wysoko, o wysoką pozycję.
Turcja pomogła trochę?
Pomogła, pomogła. Potrenowaliśmy. Przygotowaliśmy się do sezonu, mam nadzieję, w pozytywnym znaczeniu.
Śpiewajcie razem z nami! Pokazywać głośno cały świat!